No elo, czy jest ktoś na polskim YouTubie, kto może nosić bluzę z gołębiem godniej niż ja? Zaczynajmy odcinek, bang! Słuchajcie, jeżeli jesteście tutaj nowi, zostawcie proszę łapkę w górę, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i zostawcie w komentarzu I love coffee na hashtagu, to dodam wam serduszko. Zróbmy, żeby ten kanał urósł przed świętami, przed nowym rokiem. Walczmy o zasięgi, walczmy o statystyki, a gołąb będzie nam tutaj dorzucał fajne bity. Wow, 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 ja nawet nie czuję, jak rymuję. Już wypiłem pół kawy, jestem po trzecim odcinku. Uuu, oddech. Zaczynajmy dzisiaj, zastanawiam się, co nagrać. Czy nagrywamy autodraw, czyli apkę, która narysuje coś za nas, czy nagrywamy poradnik z animacją. Myślę, że nagramy sobie autodrawa, a poradnik z animacją nagram potem, pojawi się on wcześniej, więc zakrzywiłem wam czasoprzestrzeń, jeżeli jeszcze nie widzieliście poradnika z rysowaniem, to sprawdźcie sobie, ponieważ powinien być już wcześniej, a ten odcinek wskakuje teraz, później, nieważne. Macie święta, więc wesołych świąt, pozdrawiam całą rodzinkę, pozdrawiam państwa, jeżeli mnie państwo oglądają, smacznego życzę, smacznego barszczyku, kawki, pomidorków, kurczę, co ja gadam, barszczyku, pierożków chciałem powiedzieć, a my dzisiaj lecimy z autodrawem, myślę. Zaczynajmy. Słuchajcie, jesteśmy na stronie autodraw, fast drawing for everyone. The faster you click, the faster it goes. Start drawing fast how to. Będziemy dzisiaj rysować przy pomocy myszki. Ja mam zwykłą myszkę SteelSeries, więc nie będziemy tutaj kombinować z tabletami, cudami. Chociaż mam dla was tablet, który będzie unboxingowany chyba już po świętach, ale przed nowym rokiem. Mam tego dwadzieścia trzy R najnowszego od X P P N, będziemy z nim się bawić. Będziemy je porównywać z dwadzieścia dwa E. No cuda będą się działy niesamowite. I wrócimy do Animator versus Grafik, ale dzisiaj nie o tym kompletnie. Fast how to, czyli taki poradniczek. Nie, mam to gdzieś. This is an A I experiment. Oj, to będzie eksperyment, słuchajcie, bo będę kombinował, jak tutaj oszukać ten program albo coś z nim popsuć. Auto draw, auto draw, draw, type, fill, shape, kolorki, zoom, undo, delay, delete w sumie. Czarny kolor i to, to wszystko. Select, tu mogę tym ruszać, ok, w porządku. Chyba mamy wszystko. Co tutaj jest? Download, share how to shortcuts, artist, about, start over. Dobra, mamy to. To jest normalny draw, no to, to, to spróbujmy, no nie umiemy rysować, tak? Auto draw. Narysujmy drzewo. Co jest? Dobra, słuchajcie, auto... Do you mean this? No nie bardzo. This? No nie bardzo. This? Ej, czyli to są po prostu... Ej, dobra, o to mi, o to mi chodziło. Ej, fajne to jest. Czyli to wygląda trochę jak brokuł. Okej, no to, to już jest przegięcie pały. Czyli to po prostu dowala nam clip arty z rzeczy, które mamy na myśli. W porządku i to naprawdę leci grubo. Zobaczcie, że jest podobna metoda działania jak poprzedni program, czyli Quick Draw. Czy to jest ten sam temat? Czy Autodraw również jest od Google'a? Nie chcę być za pewien tego wszystkiego, ale bardzo podobna mechanika działania. Dobra, spróbujmy narysować coś innego. Usuńmy to, delete. Dobra, słuchajcie, ja nie mam problemów z takimi programami i zaraz wykombinuję, jak do tego kreatywnie podejść. Przede wszystkim spróbujmy to oszukać, narysować kilka elementów takich, które wiem, że będzie miało problem ze zgadnięciem tego. Czyli spróbujemy narysować na przykład yy, hydrę, czyli trzygłowego węża, mityczną bestię. Spróbujemy narysować smoka i spróbujemy narysować jaką trzecią rzecz, kurczę. I spróbujemy narysować jakąś mityczną bestię. Gryfa może niekoniecznie, bo to może być za trudne. Mm, coś jeszcze wymyślę. Próbujemy narysować te trzy rzeczy i syrenę jeszcze. O!
Zobaczymy, czy nam to przepcha i potem spróbujemy złożyć jakąś jedną mityczną bestię, którą wylosuję na generatorze, tak jak ostatnio, czyli od jedynki do trójki powiedzmy wylosuję generatorem, zobaczymy, co nam wyskoczy, jak w przypadku Pixila, kiedy rysowaliśmy smoka. I cóż, i spróbuję wtedy ułożyć jedną postać, bo jak widzę, to pewnie będzie tworzyło mi na zasadzie takiej, że narysuję na przykład łapę, pyk, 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 tworzy, no właśnie, to to mi tworzy rękę, rękę, łapę w ten sposób, co to jest? Jakbym chciał pazur na przykład, pazury, bo to może być pazur, raz, dwa, trzy, nic. Dobra, widzę, że tu może być problem z tym, słuchajcie. Trzeba to robić chyba jednym ciągiem przede wszystkim, to jest też problematyczne. Nie, dobra, czyli trzeba autodrawem to robić. Trzeba to robić na raz. Oj, to będzie problematyczne. Dobra, spróbujmy narysować na początek tą e, hydrę. Jednym ciągiem. Ja pierniczę, to będzie trudniejsze niż myślałem. Nie da się tego zrobić jednym ciągiem, no jak? Dobra, spróbujemy. Raz, dwa. <laughs> Oj, to już widzę, że jest dobre. Tu będzie morda jedna taka w tę stronę skierowana. Tu będzie morda taka na wprost skierowana. Cyk. Czy chodziło ci o? Dobra, no dorysowałem oczy, oczywiście jęzory i tak dalej, ale mamy tu kilka podpowiedzi. Żyrafa, no <laughs> niekoniecznie. Żyrafa z bliska? Niekoniecznie. Żyrafa kolejna. Dinozaur. Dinozaur wielki. Łeb dinozaura na wprost. Ej, słuchajcie, dobra, pterodaktyl, łeb taki. Okej, już mam pomysł. Słuchajcie, widzę, że nie trzeba rysować dalej, ponieważ to w życiu nie znajdzie nam mitycznej bestii takiej, jakiej my chcemy. Ale co nam znajdzie? Widzę, że tutaj pokazuje nam konkretne elementy, z których możemy stworzyć wielką, jedną bestię. Zobaczcie, jest smok. Okej, jakbym narysował smoka, pewnie dałoby mi to, to albo to. Ponieważ ma proste clip arty, no to ma pomóc ludziom, którzy nie potrafią rysować, tak? E, więc jeżeli rysujemy coś swojego, to raczej tutaj nam nic z tego nie pomoże, nie zbierze i nie doda. Ale dobra, mam inny pomysł. Słuchajcie, zmiana tematu. Jednak nie rysujemy wszystkiego po kolei. Rysujemy z tych figur autodraw bestię w postaci hydry. Zobaczymy, czy nam się uda, dobra? Ciało z ogonem. To mi znajdzie autodraw. Kajak. Kajak z wodą. <laughs> Czemu kajaki mi pokazujesz? Halo? <laughs> Dlaczego buty? Kajak, buty. To się chyba nada na brzuch, aczkolwiek no chciałbym coś takiego bardziej ekstra, nie? Mogę być trochę zaziębiony, więc będę trochę rzępolił. Przepraszam was za to najmocniej, ale no niestety nie mam na to wpływu. O, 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 łeb węża, to nam się przyda na później. Banan. Czy banan się nada na hydrę? Szukamy ciała, które nam się nada na naszą hydrę. To się nada, dobra. Bierzemy to. Mogę to odwrócić, proszę. Okej, kozak. Mogę to powiększyć? Kozak. Teraz czy ja mogę to wymazać? E, biorę sobie gumkę. Jest gumka? Nie ma gumki? Nie ma gumki! O nie, nie ma gumki. A nie, ale na biało. Haha! Proste! Oszukałem system. Dobra, słuchajcie, chyba jednak bym podłączył tutaj tablet. Dajcie mi chwilkę, ja podłączę tablet i zaraz do was wrócę, bo mam tutaj chyba wizję artystyczną, jak połączyć ten program z moim skillem, żeby zrobić coś konkretnego i dopasionego na full, bo tu jest, kurczę, widzę, że takie będą e, słabe te rzeczy, a ja chcę tutaj się postarać i zrobić coś konkretnego, więc dajcie mi chwilkę. Okej, działa mi to, działa mi to. Słuchajcie, jeżeli chcecie tablety na święta bądź później po nowym roku, pamiętajcie, że na X P P N dalej jest zniżka z kodem prozu pięć. Ja o tym co jakiś czas teraz nie wspominałem, bo po prostu zapomniałem o tym i nie było czasu, ale wiem, że cały czas kupujecie, więc spokojnie, ja cały czas używam X P P N, cały czas jest to zarąbiście dobra firma, więc nic się nie zmieniło, spokojnie.
Lećmy z tym tematem. Słuchajcie, najpierw zróbmy sobie podstawę, czyli ja bym to usunął, ale jak najwięcej, inaczej, zróbmy sobie challenge, że jak najwięcej muszę wykorzystać z elementów, które zaoferuje mi Quick Draw, więc teraz robimy sobie, em, robimy sobie przede wszystkim nogę, tak? Zobaczymy, co mi zaoferuje, ok? Jezu, hokej, hokejowe sticky. Skarpeta. Okej, jest taka noga, taka noga, taka noga. Czy to mnie satysfakcjonuje? <laughs> Poczekajcie. Zobaczmy, może będzie więcej czegoś, no błagam, bo <laughs> naprawdę tylko takie nogi są tutaj. Nie, no przecież to będzie beznadziejne. Poczekajcie, jeszcze raz, to usuwamy. Stopa, noga. Jest sobie, a nie, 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 nie draw normalny, kurczę, zapomniałem. Autodraw. Taka, chcę z taką syrę, taką, wiecie, no taką pazurzastą. Miotłę mi dało, rękę mi dało teraz. Ale dobra, bo ja potrzebuję w, ten, w tę stronę, potrzebuję nóg jakby, wiecie? Więc to by się przydało chyba nawet. Czekajcie, spróbujmy to zrobić po mojemu. Okej. Hydra ma... No tak, no w tę stronę ma nogę, dobra. Słuchajcie, zrobimy to w ten sposób faktycznie. Czy ja mogę to skopiować? E, select to, kopiuj wklej. Tak! O! Mój Boże. Aha, tylko że nie mogę z tym białym moim, że... Słuchajcie, lecimy dalej z tym tematem. To będzie trudniejsze niż myślałem. Kurde, ja już teraz widzę, że to będzie... O, to będzie nie lada wyzwanie, powiem wam szczerze, dla mnie. Ale no robimy to. Autodraw ma nam pomóc. Wiem, że tutaj mi na przykład przeszkadza, ale no muszę patrzeć na pod względem innych ludzi, którym po, prawdopodobnie mógłby to, mogłoby to pomóc, nie? Eee, więc no cóż, no zostało mi nic innego, jak tylko się modlić. Delikatnie bym to zmniejszył jednak. Wszystkiego nie przeskoczymy, okej? Dobra, teraz tak, ogon. Czy to mi znajdzie ogon? Banan. To jest dobry start. <laughs> Księżyc, coś tam, ogon. Taki banan się nada na ogon? No nadałby się, ale nie do końca. Co to jest? Zarąbiste, biorę to. No kurde, no byłaby syra, nie? Jak nic. Tylko to ma inną grubość linii, nie wiem dlaczego. Ej, to by się nadało, bo to by była syra. No dobra, no niestety nie, no, nie mam jak tego dopasować nawet, bo to przecież, kurczę, oczywiście nie jest yy, nawet takiej samej grubości. Pff. Nie wiem, co oni myśleli, jak to robili, no ale trudno. To jest coś takiego, tu są sukienki jakieś. Coś, co mi posłuży za ogon. O, to, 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 to! To się nada. To się do czegoś przyda, to wsadzę tutaj. Dobra, sztos. Coś tu zaczyna nam z tego wychodzić. Najgorsze jest to, że nie widzę swojego pędzla jeszcze w tym wszystkim, bo to no nie, no, nie, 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 nie pomaga, okej? Nie pomaga. Powiem wam tak, to jest wykonalne, w sensie jak ktoś naprawdę nie potrafi rysować, a potrzebuje czegoś prostego dla dziecka na przykład, bo trzeba szukać pozytywów, okej? Można od razu zgnoić program, że jest beznadziejny i tak dalej. Jeżeli miałbym rysować kolorowanki dla dziecka na przykład, to ten program byłby nawet użyteczny, jeżeli mam być szczery. W sensie, no to nie jest taki naprawdę totalny szrot, nie? Usuńmy te dwie tutaj i dodajmy tutaj siedzenie. Hehe. Dobrze, a może mi narysuje siedzenie, ej. Siodło chcę. Siodło. Okej, no to nie jest siodło. Plecak. Kowadło. Czy kowadło może służyć za siodło? Chyba może. Siodło, siodło, siodło. Nie widzę tu siodła niestety, ale musimy improwizować, słuchajcie, no co ja mam poradzić? No co ja mam poradzić? Trzeba improwizować i tyle. Dobra, dodajemy coś takiego, cyk. Mamy siodło, w pożądalu. Gitara. Rysujemy to dalej w takim razie.
Okej. I jeszcze jeden wąż taki na wprost potrzebujemy. Auto draw. Pyk, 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 pyk. Kurczę, strasznie wkurza mnie ten program. Niesamowicie, w sensie sami widzicie, jak to działa, nie? Mam pierwszy raz chyba zaraz po Paint Tool, M S Paincie znaczy się, że mi się odechciewa rysować, bo to trzeba wszystko na raz robić jakby, nie? No nawet nie narysuję węża na wprost, no bo nie mam jak mu dodać oczu i tak dalej. Mogę jakoś, nie wiem, więcej tych wygenerować? Tych, tych węży, czy nie? No nie, no nie o to mi chodziło, ziom. <laughs> Nie, niezbyt o to mi chodziło. Dobra, wąż na wprost. Widzę, że tu ma tak, o, cyk, oko. No nie wiem, narysuję w ten sposób. Jak to mam narysować na raz, no to jak ja to mogę inaczej zrobić? To pokazaj mi jakiegoś miśka, koale pewnie. Czaszka. <laughs> O, o to mi chodziło, dokładnie o to mi chodziło. Co tu się dzieje? Halo. Okej, wiewiórka, okej. Mam coś na wprost, mam łeb wiewiórki na wprost. Tutaj mam, dobra, delfina, przyda się, na, nada się, no trudno, <laughs> nie mam wyboru, nie? Delfin będzie naszym wężem środkowym. <laughs> Mamy to, słuchajcie, mamy to! Wiem, że się nie spodziewaliście, ale kurde, zrobiliśmy to. Już, już tu, już tu poprawiam trochę rzeczy, spokojnie, nic się nie martwcie. Także to nie jest jakoś, nie wiem, wybitnie dobry program, serio, myślałem, że będzie lepszy. Dla osób, które nie potrafią rysować, spoko. Jest to na pewno jakaś forma rysunku, jest to na pewno jakaś forma kształcenia się i doświadczenia czegoś. Stworzyliśmy naszą pseudo-waleczną hydrę, tu jeszcze możemy narysować jej ogień, cokolwiek. Czekajcie, zobaczmy, co nam jeszcze wygeneruje, jak dorysujemy tutaj ogień, cyk, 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 cyk. Eee, oczywiście upgrade, <laughs> pierwsza propozycja, sami widzicie, jest to wspaniały program, autodraw narysuje wszystko za was, jak macie dzieci, macie brak humoru, chcecie coś narysować, autodraw poprawi wam go niesamowicie, dodajmy też teksturki, cyk, cyk, cyk i nasza delfinowa hydra jest skończona. Spróbujmy to jeszcze pokolorować, zobaczymy, czy to nam w ogóle da radę to pokolorować. Eee, no tak, tak właśnie myślałem, że tak super będzie kolorowało. Cóż, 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 nie no, wybitnie, wybitnie, wybitnie. Dobra, no niestety y, tyle było z, nasz, y, z naszego tutaj bawienia się tym. Jak widzicie, starałem się jak tylko mogłem. E, ja tutaj po, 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 pomaluję to tylko w ten sposób, cyk, cyk, cyk. Jeżeli mam być szczery, nie, już nawet usunięcie koloru wszystko kasuje. Jeżeli mam być szczery, program jest mega mierny, mega słaby. Jeżeli czujecie, czujecie jakąś potrzebę rysowania w ten sposób, to spoko, ale no niestety on działa tylko wtedy, jeżeli wszystko wykonacie właśnie tymi symbolami. Jeżeli chcecie coś swojego dorysować sami, no to tak widzicie. No ode mnie autodraw chyba mocna jedyneczka. Nie, dobra, inaczej, dam trójeczkę z tego względu, że jeżeli jesteście rodzicami i potrzebujecie na szybko narysować, wiecie, przyjdzie do was y, synek i powie, albo nie, przyjdzie do was córeczka i powie, mamo, mamo, ja chcę syrenkę, nie? No to bierzecie niebieski kolor, robicie pyk, yy, co ja robię? Teraz to ja straciłem, kurczę, rysowania moc. <laughs> Dobra, przyjdzie do was synek i powie, chcę samochodzik, no to robicie cyk, cyk, kółko, Kółko, pyk, pyk. I on wam powie, ale jest beznadziejny ten samochodzik. A wtedy mówicie, pyk, masz samochodzik, gościu, cyk. Chcesz inny, masz od, od, od przodu, masz policyjny, masz od boku zarąbisty, pyk, pyk. Macie taki, dajecie taki synkowi, synek siada do kompa, potem dorysowuje tu spoiler, bierze sobie pędzel, trochę większy, tu dorysowuje mu oczywiście spinery. Jak mu zawiesi się czasem coś, to czasem walnie w komputer, ale nic, wydech, cyk, okna, wiecie, on potem może już się bawić tym wszystkim. Kurczę, niech te drzwi się otwierają do góry, na masce wielki silnik, pum, pum. Wiecie, o co chodzi. Także do tego ten program się nadaje, do niczego innego e, niezbyt, chyba że naprawdę nie potraficie narysować nawet bazy, to wtedy sobie bierzecie właśnie bazę. Nie, ode mnie program naprawdę mocna, mocna trójka i to tylko ze względu na to, że jak macie, mówię, młodszych, którzy chcą sobie porysować, to to jest program dla nich. E, do jakichś <laughs> profesjonalnych rzeczy raczej się nie spodziewaliśmy, że to będzie dobre. Ten program wymaga jeszcze lat, e, wymaga jeszcze naprawdę e, chociażby tego, żeby zaznaczyć sobie kilka elementów przy autodrawie, a nie rysować na raz już i wtedy będzie lepiej. Ode mnie tyle, mocna trójeczka, dzięki wam za oglądanie, mam nadzieję, że się nie wynudziliście na tym odcinku. Ja postarałem się dać z siebie wszystko i robić coś kreatywnego. Dorysujmy tylko jeszcze taką lejcę na szyi tutaj naszych, kurczę, bestii. Jako że oglądaliśmy ostatnio odcinek z moich animacji starych, pyk, on tutaj trzyma lejcę i tutaj ma pyk i on wie, o co chodzi. Tu dorysujmy jeszcze pelerynę, żeby był bardziej taki bedesowy, cyk, i tutaj druga noga trochę do tyłu, wygięta. Okej, mamy teraz gotową pracę naszego super ekstra wojownika. Tyle ode mnie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku już za dwa dni na tym kanale. Ja byłem Prozure, wy byliście wy, mam nadzieję, że Prozuraki. Zostawcie subskrypcję na kanale i obiecuję wam, jest tutaj więcej rysowania lepszego niż tylko taki badziew, <laughs> okej? Kredyt zaufania, łapka w górę do następnego odcinka. Jeżeli jesteś tutaj nowy, sprawdź poprzednie. Trzymajcie się, do zobaczenia, wesołych świąt i cześć!